Dziewczyny, co wy tu robicie? Krasnoludku, co ty tutaj robisz? Krasnoludku, co robisz? Strasznie sprząta. My szybko, prześlicznie uprzątniemy, my dziewczyki. Chłopca, może się wydawać, że my dziewczyki też Idziemy idzie do i wyprąki ale to jest choda Wiecie, że też większa, bardziej miły, to nie gra. I wszystko będzie ale ściela ci Wiecie co, naprawdę dam wam podłogi do umycia. Jeszcze mam samochód jest do umycia babci Woli. Ta, świoci samochód do umycia wy na to. Tak. Tak. Ja tak, wecje samochodu. Tam. Okej, okay, dobra. Nawet już nawet dwa miła. Dobrze. Ma jedną Tak, koniecznie. Nie ma to jak trzyletnia. Laseczka, myjące coś podłogi.